Miał koronę, z tą koroną srebrną nie ma problemu, bo są zakładki, zaczepiamy prosto. Do tej instrukcja obsługi. Z tej strony jest taka wypustka, zginamy ją, następnie przekładamy i wtykamy, i wtykamy do jednej z dziur, w zależności od wielkości łepetynka albo czapki. Jak już wetkniemy, to później od wewnątrz rozwijamy to, co zgięliśmy. Czy doszło? Ale musimy najlepiej, żeby od tej strony, nie od tej. Nachodzimy, to będzie się trzymało eleganckie, elegancko będzie widać. Nie będzie odstawało. Dzielimy się koronami, jeżeli ktoś ma za dużo. A jeżeli komuś braknie, no to trudno. Zobaczycie Państwo, jak się przyzwyczaicie do tych koron, to nie będziecie chcieli ściągnąć. To już widzimy z doświadczenia, każdy chce być królem, każdy chce sobie porządzić trochę. Proste, jak nie wiem co. O, już widzę korony na głowie, także nie jest źle. Jak za duże, za małe, przekładamy. O, jeszcze tutaj harcerka ma korony z zaliną. Jakby ktoś nie miał. Harcerka, proszę cię, żebyś z mojej prawej strony przeszła, bo tutaj widzę bezkoronnych. Tutaj od strony wozu strażackiego. Harcerka rozdaje za sznurem korony, jeżeli jeszcze ktoś nie ma. O, jeszcze ksiądz Łukasz z tamtej strony ma. Po tamtej. Kto chce taką srebrną? To musi przejść tam. <laughs> A kto chce ładną, kolorową, tutaj od harcerki.
Dobra, tak jak teraz. Tak jak teraz. Tak.
Spokojnie.
Jeszcze jedno nie ma. Mamo, jak ty masz?
Nas- Następna rzecz, za chwilę będą też rozdawane takie śpiewniki, kolendy. Już niektórzy mają, kto jeszcze nie ma? Będą panowie tutaj rozdawali, już chodzą, co by śpiewać, z siebie coś dać.
Kartka. Zosia będzie śpiewała.
Przepraszam. Jak coś. Na, na ten moment.
To może zakładamy korony, śpiewniki rozdajemy i może zaczniemy od kolendy dzisiaj w Betlejem, co by wszyscy mogli śpiewać. Myślę, że znana kolenda. Siostra już się gotuje, młodzież jeszcze tam idzie, ale się rozgotuje zaraz. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta,
Że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna
Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
witają, Chrystus
się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
witają,
Jeden orszak już ida, widać. No to śpiewamy głośniej.
Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I trzej
królowie, i trzej królowie przybyli i dary Panu, i dary Panu
od wschodu kosztowne złożyli.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klęka, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
witają,
Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my przywitać Jezusa, Króla nad króle, Króla nad króle, uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
witają,
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Witamy serdecznie orszak od świętego Mateusza. Jeżeli są jeszcze korony, to proszę, żeby ktoś tam do nich wyszedł, bo tych koron mają coś mało. Miejsce dla koników i król, proszę bardzo, jest jeden. I drugi. Kochani, objawienie pańskie to potocznie zwane święto Trzech Króli. Jest to czas, w którym widzimy Jezusa, który objawia się światu całemu pogańskiemu, nie tylko narodowi wybranemu. I dzisiaj taka uroczystość w Kościele, również w intencji modlimy się misji, tego wszystkiego, co dokonuje się w głoszeniu Jezusa Chrystusa. Dlatego też dzisiaj, jak dojdziemy do parafii świętego Maksymiliana, tam będą siostry karmelitanki z dziećmi, które będą zbierały ofiary na przedszkole, które prowadzą w Dimako w Kamerunie. Za te ofiary, za wasz gest dobroci też serdeczny Bóg zapłać.
Strona szesnasta, osiemnasta, kolenda Mędrcy Świata. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Maryją stając kołem, niosą Panu dary. Przed Jezusa biją czołem, składają ofiary. Trzykroć miłości, trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości. I witamy trzeciego króla, już jedzie, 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 ale na białych koniach.
Gdzie na białych? Papę!
No.
Siedemnasta.
Oddajmy Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że go będziemy widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy, oddajmy za mirrę miłość na dowód tego, że go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Raz, raz, no to mikrofon.
Przyjmij Jezu na kolędę te nasze dary, przyjmij serca, dusze nasze za swe ofiary. Byśmy kiedyś w niebie posiąść mogli Ciebie, posiąść mogli Ciebie na wieki wieków. Byśmy kiedyś w niebie posiąść mogli Ciebie, posiąść mogli Ciebie na wieki wieków.
Już są nasi trzej królowie. Wobec tego myślę, że wszyscy, którzy mieli przyjść, już są na miejscu. Prosimy zrobić miejsce dla Trzech Króli i rozpoczynamy nasze krótkie przedstawienie.